Hejka, sorry, że tak długo nie nagrywałam, ale przed chwilą stawiłam filmik i mega dziękuję za taką aktywność. W dziesięć piętnaście minut już dwieście wyświetleń. Ale to nie do tego. Dzisiaj Wam pokażę moją całą kolekcję mleczek z fluff. I to nie ma na celu chwalenia się, po prostu chcę pokazać. Więc zaczynamy. I będziemy to tak po kolei, od mojego pierwszego mleczka do ostatniego. Dobrze, moje pierwsze mleczko to jest malinowe, nawet widać, bo jest strasznie zużyte. Drugie mleczko jest z, z zestawu i jest mało zużyte. I to jest cynamonowy sernik. Czwarte jest z kolekcji Winket i to jest Olfoba. Bardzo polecam i też jest mało zużyta. Następnie miniaturka z kalendarza adwentowego, Crumble Cookie miałam w jedyneczce i jest mało zużyty, bo ja używam wszystkich po trochu. No jakby codziennie inny. Następny to też malinowy, ale mały i też on jest z kalendarza adwentowego. I ostatni z kalendarza adwentowego też miniaturka wiśniowy. Następnie też z kolekcji Winket Glinda. Bardzo lubię i bardzo lubię te połączenie, bo Olfoba jest jabłkowa, a Glinda jest taka bardziej kwiatkowa. Następne moje mleczko, bo się wymieniałam z moim B F F, to jest takie borówkowe, bardzo polecam. Ma bardzo dziwny, ale przepiękny zapach i nie wszystkim może się spodobać, ale mi akurat się mega podoba. I ostatnie, czyli dziewiąte, to jest zielona herbatka i też się wymieniałam z moją B F F. Bardzo lubię zieloną herbatkę. Napiszcie w komentarzu, czy wy też macie jakieś mleczko i które wam się najbardziej podoba. Oczywiście z moich. Pod względem zapachu nie wiem, które jest moje ulubione, bo wszystkie są inne i przepiękne. Bo te są takie orzeźwiające owocowe, a te są takie ciasteczkowe, yy, czekoladowe i też są piękne. Więc to moja cała kolekcja i mam nadzieję, że ten filmik się wybije. Bajo!